Słuchajcie, odkąd zrobiłam tiramisu, to takie klasyczne, jest filmik, i odkąd pojawiły się truskawki, jakoś tak za mną chodzi tiramisu truskawkowe, że dzisiaj się nie mogłam powstrzymać i mimo, że jest niedziela, to zatrzymałam się w jakichś delikatesach otwartych w niedzielę i kupiłam mascarpone, bo poprzednio zużyłam i muszę zrobić tiramisu truskawkowe, więc dzisiejszym bohaterem będzie tiramisu, ale truskawkowe. Czy to nadal jest tiramisu? Nie jadłam, nie próbowałam. Uwielbiam to klasyczne, tak jak Wam mówiłam, więc jestem bardzo ciekawa. Co do składników, to Was chyba nie zaskoczę. Zostało mi troszkę, jak do zwykłego tiramisu, tu biszkopcików. Tiramisu truskawkowe, no to truskawki, sezon na truskawki, gotujmy sezonowo. Tiramisu, no to musi być mascarpone. Musiałam też kilka dni temu kupić, bo już tak chodziło, śmietankę, 30. Powinien być jogurt grecki, ale nie mam, mam zwykły. Mam nadzieję, że będzie ok. I jeszcze likier mam tam w barku. Powinien być pomarańczowy chyba, nie mam, będzie cytrynowy. No to zobaczmy, co nam z tego wyjdzie. A, i nie robię w tej kwadratowej formie, którą robiłam poprzednie tiramisu, tylko robię w takiej bardziej prostokątnej, bo mam za mało biszkopcików i takie mniejsze troszkę będzie. No to co, rozpoczynamy. Rozpoczynamy od kroku tak naprawdę ósmego, bo przedtem to jest odważyć biszkopciki, pokroić truskawki i tak dalej. Ja rozpoczynam od ubicia śmietany. Jak wiecie, śmietanę ubijam poza Thermomixem. Pamiętajcie, żeby ładnie była śmietana ubita, musi być schłodzona. U mnie 30, 150 gram ląduje do mojego naczynia. Jest 170, troszkę za dużo, ale i tak trochę w naczyniu pozostanie. No i idzie tutaj do miksera planetarnego i się tak będzie troszkę ubijało. Bitą śmietanę przełożyć do innego naczynia, no to właśnie my zostajemy. No to my do naszego naczynia dodajemy w tym czasie całe to opakowanie 250 mascarpone. Pamiętajcie, by cały czas pilnować tej śmietany, żeby się z niej nie zrobiło masło. 200 gram, u mnie 180 jogurtu. On jest dość gęsty, bo to chodzi głównie o gęstość tego. Grzałam do śmietany jeszcze chwila. To teraz dajmy tu 30 gram cukru niecałe. Zakładamy miarkę i 20 sekund to się ze sobą przemiesza. Trochę ciszej. Śmietana nam się zrobiła.
Plusem KitchenAid'a jest, że mogę sobie w to walić. Śmietana, widzicie, jest. Masłem chyba nie jest. Tutaj mi się mascarpone wymieszało z cukrem i jogurtem. I przełożyć do innego naczynia właśnie, gdzie jest bita śmietana. Więc przekładamy. Słodziutkie. Cukier rozpuszczony. I delikatnie wymieszać kopystką, szpatułką. Pamiętajcie, żeby to robić tak całkiem delikatnie, żeby ta piana nam się całkiem tak nie opadła. No i powstaje nam taka biała masa. Niech sobie tu mieszka. A my musimy teraz umyć naczynie. No i pora na nasze piękne truskawki. 250 gram sobie tutaj przygotowałam truskaweczek świeżych. 20 gram cukru. No i teraz ten likier. Odnalazłam takie limoncello cytrynowe. Oryginalnie to jest pomarańczowy, na przykład Cointreau. Nie wiem, czy to się tak poprawnie czyta. Więc dajemy. W wersji bezalkoholowej, z tego co mi się wydaje, można to sokiem pomarańczowym zastąpić, ale to naprawdę to jest minimalna ilość alkoholu. A, cytrynka. Idę po cytrynkę. 25 gram soku z cytryny. Mam chyba trochę mniej, już nie chce mi się cytryny kolejnej otwierać, zwłaszcza że mam likier cytrynowy, mam 20 gram. Zakładamy. Zmiksujmy to obroty 10, zrobi się nam taki sos truskawkowy. No i co? Finiszujemy. Mamy tutaj, tak jak Wam pokazywałam, nasze biszkopciki. Tu mamy zrobiony sosik. No i mniej więcej połową tego sosiku polewamy nasze biszkopciki. Rozsmaruję to sobie po każdym. Dajemy połowę naszego kremu mascarpone z bitą śmietaną. Również rozsmarowujemy.
A my kontynuujemy nasze tiramisu, układając tyle biszkopcików, ile nam zostało. Troszkę będzie bardziej ubogo. No i co? Resztkę sosiku. Teraz już się nie muszę martwić, ile to połowa. Po prostu każdy polewam. I zapomniałam o truskawkach, które pokroiłam. To będzie jedna warstwa truskawek. Jestem gapa, bo na kremie powinna być warstwa truskawek i dopiero kolejne, więc u mnie będzie jedna warstwa truskawek. Znaczy powinien być biszkopciki polane sosem, truskawki, krem. Biszkopciki polane sosem, truskawki, krem. A u nas będzie pierwsza warstwa bez truskawek, a druga z truskawkami. No ale co tam? Lepiej późno niż wcale sobie przypomnieć, co nie? Truskawek, jeśli spytacie ile, podobnie. Też 250, ale jak widzicie, u mnie wersja zmodyfikowana przez sklerozę. Tak to jest, jak się robi na czuja, a nie czyta przepisy. I bierzemy ostatnią warstwę naszego mascarpone ze śmietaną. Przykrywamy. Ciężkie to! No i robota w zasadzie zakończona. Można jeszcze posypać całość. Nie, ja tak robię. Pistacjami niesolonymi. No. No i teraz to znowu, niestety, trzeba poczekać na noc do lodówki. I jutro będziemy próbować. Zobaczymy, dam znać. Słuchajcie, minęła cała noc. Zaraz będę rozkrawać to tiramisu truskawkowe, ale muszę się Wam do czegoś przyznać. Jak już skończyłam robić to tiramisu, popatrzyłam na zdjęcie w Cookidoo, no i patrzę, tam u góry są truskawki. U mnie u góry jest mascarpone i pistacje, więc chyba troszeczkę pochrzaniłam te warstwy, no ale nieważne. Skąd się to wzięło? No bo w tradycyjnym tiramisu, które tak robię często, jest u góry po prostu warstwa mascarpone z kakao. No to tak po prostu założyłam, że tu też tak będzie. No więc zobaczymy, a i tak kawałek się ukroi, i tak zjemy, no ale może ładniej by wyglądało z truskawkami u góry, no ale już powstało tak. Kawałek ukrojony. Trzyma się nawet całości. Bałam się, że to będzie się rozwalać. Troszeczkę ten czerwony sos w naczyniu mi został taki lejący się, ale reszta uważam całkiem się trzyma. No i zaraz będzie premiera, pierwszy kęs. Czy ono jest lepsze od klasycznego, czy nie? Mam wątpliwości, czy mnie przekona, ale sprawdźmy. Pierwszy kęs zjedzony. Jest dobre. Wolę klasyczne.
Więcej truskawek następny raz powinnam dać. I na przykład w klasycznym, powiem szczerze, ono jest takie bardziej ze sobą połączone. Tutaj, mimo że dałam poprawną ilość tego sosu, te biszkopty nie przesiąkły tym wszystkim. Czyli widzicie, one są tutaj takie widoczne, ja je czuję. Ja kocham w tym klasycznym tiramisu, że to wszystko stanowi taką jedną zwartą całość. Tu jest dobre, ale ja czuję osobno biszkopty, to czuję trochę osobno tą masę i czuję truskawki. I to mi troszeczkę przeszkadza, ale <laughs> nie powiem, że to jest złe. Sprawdźcie sami. Klasyka czy wariacje na temat. Słuchajcie, wracam do recenzji tego tiramisu po raz drugi dzień. Doszłam do pewnych wniosków, smutnych wniosków. Jednak to ciasto nie umywa się do tiramisu klasycznego. Biszkopty momentami są takie nienasączone tak świetnie jak w zwykłym tiramisu. Krem jest taki jak dla mnie za bardzo śmietanowy, nie taki jak w tym moim klasycznym tiramisu mascarponowo-jajeczny. No wiem, że truskawek mogłoby być trochę większe, ale według mnie to by nie zmieniło mojej opinii o tym cieście. Więc moim zdaniem to ciasto nazwę ciasto kremowo-truskawkowe z biszkoptami, ale nie tiramisu.